Taki klasyczny misunderstanding banerowy, bo Urząd Miasta prowadzi teraz kampanię już nie, że miasto jest najbezpieczniejsze w Unii Europejskiej i najlepiej się żyje, jakość życia, tylko profrekwencyjną, tylko że na górze jest profrekwencyjny plakat, a na dole jest plakat y, kandydata opozycji z PiSu wobec Truskolaskiego. Także tutaj miasto namawia, że idźcie, zagłosujcie, ale nie na obecnego prezydenta, tylko na Dębowskiego. No, ciekawa koncepcja, nie sądzicie? Nie wiedzieli, nie przewidzieli, pewnie wynajęli po prostu plakat, a potem taki puzzle wyszedł, mishap. Nie za bardzo chyba akurat yy, to jest zgodne z oczekiwaniami, bo oczekiwania to są takie tutaj. Estheu, Gabre, Gracjan, tak, jest liderem. Oryginalny kandydat. Żenada.